Siemano, ja jestem Fikusek, a dzisiaj chciałem wam przedstawić materiał z MovieStarPlanet dwa. Ale to już chyba wszystko dobrze widzicie po miniaturce, po tytule i w sumie teraz po ekranie. I tak, sytuacja wygląda następująco, że jak widzicie ten materiał, no to wleciał nowy skinek na moją ściankę, możecie oczywiście sobie go polubić, miło by mi było. Ostatnio również nagrywałem MovieStarPlanet, gdzie przedstawiałem wam prawdziwą historię o Myszkim, a dzisiaj drugą część. Więc tak jak mówiłem wczoraj, w sensie wczoraj? Ostatnio widzieliśmy właśnie te oto właśnie materiały z Gotuj z Myszkim, a teraz lecą trzy kolejne filmy i zobaczymy sobie, jak ta właśnie fabuła się rozstrzygnie. A ty, drogi widzu, zostaw subskrypcję na kanale oczywiście, ale głośno. Mój brat przez nią przeszedł, odszedł z pracy i się ode mnie odciął. Nic dziwnego, jak w ciastkach był eliksir miłości, który wywołał uczucia w osobie, którą przygotowała danie. Ciekawe, jak to niby działa, czyli Jakub jej nie kocha? Nie kocha. Chciałem tylko wygrać konkurs, a ona mnie wykorzystała. Może połączmy siły, aby pokonać Grażynkę. Ty odzyskasz swoje milion złotych, a ja brata. Co ty na to? Dobry plan, ale ja tu rządzenie... Cześć, rządzie. Jezus, nie umiem czytać. Tak jest plan. Ty coś wymyśl, dawaj Grażynka V dwa. To może zróbmy popcorn trzeźwości, który odczaruje brata. A potem postawmy Grażynkę do pionu, aby dała mi milion złotych. Zadzwoniłem do byłego szefa kuchni, aby zdobyć dla nas składniki. Myślę, że wkroczyłem do tej akcji w samą porę. Okej, Szymonosaw. <laughs> W sumie fajny ten, fajnie to wygląda. Ciekawe, czy ja też jestem w tej historii. Wątpię, ale trudno. <laughs> Czemu ten znak taki obrócenia tu był? Musiałem opuścić tę restaurację, aby odbudować reputację. Mam składniki na popcorn trzeźwości, wy zróbcie to, co trzeba. Najpierw do kamiennego lizaka. Mógłbyś mi podać kwiaty róży? Sama sobie to weź. To baby są do go-, Oj. Niegrzeczne myszki, tak szczerze, to nie było miłe. To trzeba razem sobie pomagać, a nie. Nie wyszłam z tą, jak nie. Kurczę. <laughs> Dobra, podam ci już tą różę, tylko daj mi już spokój z tym. Okej, myszkiego nie lubimy. Ale ty możesz polubić ten film. S? I na koniec dodam Coca-Cola, aby popcorn trzeźwości się usmażył. Nie wiem, kto to tworzył, czy to Magda Gessler stworzył ten przepis, czy jak, żeby wyszedł ten popcorn, nie wiem. W ogóle muszę wam się pochwalić, sorki, że nie czytam teraz, ale siedzę aktualnie w koszuli. Przed nagrywaniem. W koszuli, kurde, normalnie. Jak nagrywam z kamerką, to w koszuli bym siedział właśnie. <laughs> Dobra, a ja z nim... Czekaj, chcesz zostać moim mężem? Tak, chcę nim być. Okej, Jakub z Grażynką. Zatem przysięgnij mi swoją duszę, będzie na zawsze moja. Oj, przysięgam. Myszki powił... Co to jest? Jednak chciałem anulować tę obietnicę. Nie da się tak łatwo anulować obietnicy Księgi Demonów. <clears throat> Byłam córką demonów, musiałem zdobyć najlepszego kucharza, aby gotował dla nich duszę, dając im potęgę. Czyli Grażyna jest opętana? O kurde. E...
Co tu się dzieje? Um, nie wiem, dam like, ale... Jakaś dziwna sytuacja. Czy to mi odpali odcinek piąty? E, tak. Chciałem w przyszłości gotować razem z tobą, Jakub. Gotowaliśmy pyszne dania dla klientów niam. Ty to gotujesz dania z siódmego nieba, siostro. A ty, bracie, to gotujesz tak dobrze, że, że kiedyś demony albo kosmici po ciebie przylecą. Dlatego zostajemy najlepszymi kucharzami na świecie. <clears throat> Tak. Nie wiem, kto to jest Jakub, ale ma rozmach, brat. Tylko siostra i brat. I tylko Jakubek i Emilka, tak. Hmm. Idę o coś pytać mamę. Okej, mamy mamę. Mama, jestem zagrożona z matką, jednak nowy przyjaciel dał mi szansę poznać jej pracę domowej. Pomożesz? Nie widzisz, że jestem zmęczona po pracy? Przyszywana mama to była? Oj, ciężkie dzieciństwo się za... Pracujesz dwanaście godzin... Czy co? Sam sobie zrób tę pracę domową, szczeniaku, albo kup korpę tatara. Chciałem spędzić z tobą tylko trochę czasu. Tylko prawdziwi rodzice zostali porwani, a ja cię adoptowałem i twojego brata. Tylko po co, jak nie masz na nas czasu? Macie pieniądze i dach nad głową, czego chcesz więcej? Okej, ona po prostu tylko chciała być kochana. Nie, smutna to jest historia. Kiedyś mi jeszcze podziękujesz. Zostanę prawnikiem, jak chcesz osiągnąć sukces jak ja. Nienawidzę cię. Ta kobieta nas nie kocha, nie chciała ze mną spędzić chwilki. To może ja z tą spędzę trochę czasu. Umiesz matmę? Mam trudne zadanie z algebry. A jak brzmi to zadanie? Wskaż, że dwie marchewki, trzy jabłka, cztery ananasy, pięć brokułów to siedem owoców i siedem warzyw. To może wyrzućmy te składniki do miski i zmiksujemy, robiąc sok warzywo-owocowy, to udowodni zadanie. Tak jesteś najlepszy, bracie. Chłop, kurczę, ego top już skacze z radości, że coś wymyślił. <laughs> Nie no, fajne to w sumie. Jestem milionerem. Dzięki tym funduszom zrobię procie z papierem toaletowym. Tym strzelę do ludzi... Czy proca, nie procie. Mój brat jest dla mnie wszystkim, mam nawet jego włosy z kodem D N A. Mogę się do, do niego teleportować? Chcesz, abym ci pomógł, Grażynka? Daj mi papierową zgodę na zburzenie waszej albo pożegnaj się z bratem. Dlaczego to robisz? Bo jestem geniuszem zła i chcę ci utrudnić życie. Myszki, geniusz zła. Tylko trochę ta fabuła dziwnie się zmieniła. No powiem, wybuduję... Dobra, ten odcinek był ciekawy, ale ta końcówka jest jakaś dziwna. Dobra, został nam ostatni <laughs> odcinek z tego kuźwa filmu. <laughs> Pamiętam, że na ostatnim materiale miałem bekę na trzech, ale nie będę gotował. A chcesz, aby twoja siostra miała same nieszczęście do końca życia? Demon potrafi takie czary mary.
Jednak ugotuję wam tę duszę, bo chcę, aby moja siostra wiodła szczęśliwe życie. To czas na gotowanie dusz. Nie wiem, co są za kółka, ale... No, fajnie to wygląda. A teraz chodź do mamy, najmroczniejsza duszo. A nie mieliśmy się podzielić potęgą demona na pół? Jesteś tylko w połowie demonem. Twoja druga połowa jest ludzka. Nie skorzystałbyś z pełnej mocy. Umowa była taka, że obie będziemy rządzić mrocznym światem. Nadal masz w sobie naiwność człowieka po ojcu. Nie jesteś już mi potrzebna. O kurde. Grażynka sobie śpi. Słodko. Zamknę cię, bracie. Co robisz w takim miejscu, siostra? Nie jest tu bezpiecznie. Miałem twoje D N A, więc dzięki temu mogłem się do ciebie teleportować za pomocą zegarka myszkiego. Tylko jakbym wrócił do normalnego świata? Demon pokona Daxilia i zdobył potęgę. Na Daxilii powinien być jakiś włos myszkiego. Jak włożyłem to do zegara, to wróciłem do domu, tylko trzeba pokonać demona. O kurde. Brzmi to ciekawe. <laughs> To jest siła brata i siostry? Tańcem zabijałem demona, który przed chwilą wyssał tak o sobie duszę. Um. Oj, demon wraca. Ona jednak wraca też. Zabraliśmy duszę demona, lecz wciąż mam w sobie ludzką, tą ludzką. <clears throat> Jednak Grażynka zabijała jeszcze demona? Drugi raz. To koniec demona. Aha. Kurde, wygraliśmy. <laughs> Jakie gówno! No, laboratorium bohaterów. Czy na miejscu restauracji jest pomnik Mieszkiego? Powiedzmy, że to cena, jaką mogliśmy zapłacić za pomoc od niego. Zatem ważne, że udowodniliśmy się z tego koszmaru. Jezus, ale mnie zmroziło. Co to była za walka w ogóle? Ja rozumiem, że to jest M S P i że to się nie da jakoś lepiej tego zrobić, ale... Nazwałem tą symulację Gotuj z Mieszkiem. Dzięki temu wideo młodzież nie będzie taka mądra, więc będą chcieli być moimi sługami. <laughs> Co to było za przeproszeniem? Ja jego. <laughs> Tak szczerze, jak mam ocenić tą serię, nie mam pojęcia, nie? Powiem tak, projekt ciekawy, zostałem zaproszony, żeby to obejrzał. Nie wiem, co mam o tym myśleć, tak szczerze. <laughs> Co za głupota po prostu, ale w sumie wam powiem. <laughs> Jako tak się tam przyjęło to, co tutaj Szymek wrzucił. Pewnie jak ja bym wrzucił jakiś film, to by nikt tego nie obejrzał. Um, jakieś ładowanie, ale... O, jestem S, przebieralnia. Muszę się przebrać, muszę look zmienić. Ale dobra, to może już kiedy indziej. Więc tak, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jest to koniec serii z Myszkim. Było ciekawie, ale...
Wszystko, co fajne, się kończy, więc na razie.